Witam serdecznie, z tej strony Rita. Dzisiaj mam dla Was przepis na przepyszne piankowe ciasto z truskawkami, bitą śmietaną i kawałkami czekolady. Ciasto jest delikatne, orzeźwiające, nie za słodkie, lekko kwaskowate, idealne na gorące dni. Moi drodzy, zostawcie łapkę w górę pod filmem i zapraszam do oglądania. Krok pierwszy, spód. Przepis w formie pisanej znajdziecie na moim blogu. Link do bloga znajduje się na dole w opisie filmu. Na dno foremki o wymiarach dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry wykładamy około osiemnastu herbatników. Odstawiamy. Krok drugi, krem. Do rondelka przekładamy pięćset gramów truskawek. Dobrze blendujemy i w tym czasie włączamy grzanie kuchenki. Gdy mus się zagotuje, od razu wyłączamy grzanie kuchenki i wsypujemy trzy galaretki. Ja mam tutaj galaretkę truskawkową, malinową i cytrynową. Wsypujemy do musu truskawkowego i mieszamy. Gdy proszek się rozpuści, przecedzamy przez sito. Odstawiamy do wystudzenia. Do misy miksera wlewamy pięćset mililitrów dobrze schłodzonej śmietanki kremówki trzydziestosześcioprocentowej i miksujemy z dwoma łyżkami cukru pudru. Miksujemy krótko, około minuty. Dodajemy pięćset gramów serka mascarpone, również schłodzonego. Miksujemy, aż składniki się połączą, około minuty. Wlewamy ostudzony mus truskawkowy i miksujemy do połączenia się składników. Nie miksujcie zbyt długo, bo krem Wam się zważy. Wsypujemy sto osiemdziesiąt gramów posiekanej czekolady deserowej. U mnie to jest sto trzydzieści gramów czekolady i pięćdziesiąt gramów takich chrupiących kuleczek czekoladowych. Możecie dać jaką czekoladę tylko chcecie. Mieszamy i wykładamy krem na herbatniki. Wstawiamy do lodówki do stężenia. Krok trzeci. Mus truskawkowy. Do rondelka przekładamy pięćset gramów truskawek, blendujemy i zagotowujemy.
Gdy pojawią się pierwsze bąbelki, od razu ściągamy z kuchenki i przecedzamy przez sito. Wsypujemy dwie galaretki truskawkowe. Mieszamy, aż proszek się rozpuści i odstawiamy do wystudzenia. Następnie wylewamy na schłodzone ciasto. Wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Na drugi dzień, gdy ciasto jest gotowe, dekorujemy bitą śmietaną. Do zrobienia bitej śmietany użyłam sto pięćdziesiąt mililitrów kremówki trzydziestosześcioprocentowej i jedną łyżkę cukru pudru. Na górę układamy truskawki. Moi drodzy, kto dotrwał do końca filmiku, niech napisze w komentarzu ciasto z truskawkami. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i zapraszam Was na mój drugi kanał Grecki Świat Rity. Publikuję tam filmy vlogowe, czyli możecie poznać mnie lepiej i zobaczyć Grecję z troszkę innej strony. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!